Siedmiu troli i magiczna wieża.
Byli siedmioma dobrymi przyjaciółmi, zarówno razem, jak i sami. Nad rzeką, w dolinie, w lesie mieli swój dom.
Widzieli słońce zachodzące i wschodzące milion razy. 7 troli było tak wysokich jak sosny.
Magiczny las troli znajduje się m.in. w parku rekreacyjnym Schorre w Boom,
gdzie każdy z 7 olbrzymów żyje w zgodzie z naturą. Hannes, Mikil, Una i Jaures, Kamil, Nora oraz Arvid.
Zanim jednak wejdziemy do lasu, czeka nas krótki spacer po parku.
Ten nietypowy sport na kajakach nazywa się po prostu kajak polo.
Butów nie musicie czyścić przed wejściem do lasu.
Będziecie musieli to zrobić, wychodząc z niego.
Pamiętajcie jednak, zabierzcie ze sobą dobre i mocne buty.
Wchodzimy do lasu troli.
Hannes jest brodatym trolem. Siedzi na zrujnowanej ścianie, gdzie przyczepia duże koraliki do łańcucha.
Jego umiejętnością pracy jest robienie koralików z gliny.
Najważniejsze w tym wszystkim jest to, że widać już wiosnę. Idąc dalej, w oddali wzdłuż jeziora dostrzeżesz kolejnego trola, Mikila.
Jest zajęty nabieraniem wiadra wody z jeziora.
Una i Jauris leżą na plecach, na łące troli.
Są dwoma najlepszymi przyjaciółmi leżącymi w Deltaway, znanej również jako główna scena Tomorrowland. Wydają się śnić, patrząc na chmury.
Kamil strzeże strażnicy, czyli magicznej wieży.
W tej wieży można zobaczyć w oddali panoramę serca Brukseli, w tym strefę Atomium.
Kamil to sympatyczny troll, który lubi nosić maskę, bo tylko wtedy może mówić językiem zwierząt. Wchodzimy na górę. A droga do następnego trolla jest bardzo, bardzo ciekawa. Uwaga, by nie wpaść do wody. No dobra, jestem na lądzie. O, jeszcze lepiej. <laughs> Ja z tą kamerą tutaj przejdę. Dobra, weź zejdź. Nie ma się co śmiać, bo teraz kolej na mnie. I to będę musiał zrobić bardzo ostrożnie. Chyba.
Mała Nora jest oczywiście najmłodszym z 7 troli.
Jak myślicie, ile ma lat?
A ja wiem, ja wam powiem. Tylko 87 762 lata. A i tak jest najmłodszą ze wszystkich 7 troli.
Zbiera magiczne kamienie, które podobno przynoszą szczęście. Czyżby przed nami ostatni troll? Na to wychodzi.
Arvid siedzi cicho, robiąc dużą drewnianą włócznię, podczas gdy ona odpoczywa na szlaku turystycznym.
Ten pracowity troll uwielbia polować na stare i martwe drzewa, aby tworzyć z nich nowe rzeczy. Idziemy. Pora coś przekąsić, czegoś się napić. A to jest gdzieś tam. Nie wiem, co się nagrywa, nie widzę. Przyszedł czas na głoda.
Jesteśmy w Belgii, a więc zamawiamy frytki z majonezem i keczupem, popijając do tego belgijskie piwo Duvel. Most Jednego Świata został zbudowany z okazji 10. rocznicy odbywającego się tutaj wielkiego festiwalu muzyki i tańca znanego na całym świecie Tomorrowland.
Jego długość wynosi 650 metrów, a zbudowany jest z 200 tysięcy desek.
Na deskach wyryto ponad 100 tysięcy pozytywnych wiadomości od odwiedzających festiwal ludzi z całego świata.
Zapraszamy na naszą facebookową stronę TĘDY I TAMTĘDY.
Jeśli podobał Wam się film, poprosimy o lajki.
A jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi kolejnymi filmami, koniecznie musicie nas zasubskrybować.
No i polecajcie nas.
Do następnego!
Janek.
Łukasz.